Recording.
Witam Was, umiłowani moi, na kolejnej nagrywce. W ten dość, powiedzmy sobie, niepewny dzionek, jaki dzisiaj mamy. Będzie padać, nie będzie padać? To jest pytanie szekspirowskie. Ja na ten motor wsiadam z przekonaniem, że dzisiaj mnie się upiecze. Choć niedawno, bo jakieś półtora godziny temu padało. Zresztą tu w lesie widać pozostałości tego deszczu na asfalcie, mokre plamy. 273 km zrobione na baku, jeszcze mi się kontrolka paliwa nie zapaliła, czyli tej kontrolki jako tako nie ma rezerwy. Tutaj jest po prostu miganie ostatniej kropeczki cegiełki czy kostki. Jak już nam tego paliwa brakuje. Że na razie nam jeszcze nie miga. No to zauważyłem, że dość mocno teraz więcej mi pali motocykl. Ciężko, nie udało mi się zjechać poniżej 3,3. No to może ja w tym roku jeżdżę może więcej, jak to się nazywa, dynamiczniej, agresywniej. Chociaż naprawdę jeżdżę, staram się jeździć bardzo, bardzo przepisowo. Nie zawsze mi się udaje. Już sobie powiedziałem o tym, że nie będę nadmiernie przekraczał prędkości. Uważam, że to jest, jeżeli nie ma konieczności, to po co to robić?
Zdarza mi się też przekroczyć prędkość, ale na przykład bo się gdzieś tam naprawdę śpieszę. Sytuacja podbramkowa, tak na przykład byłaby żona chora i się źle czuła i wsiadłbym w auto i bym musiał ją zawieźć na przykład gdzieś i prosić gdzieś o pomoc, nie? Czy do szpitala, czy gdzieś. To tak, owszem. W innych przypadkach staram się tego nie robić. Jazda dynamiczna owszem, ale bez przesady. Nie będę taki całkowitym hipokrytą, że powiem, że tam nie zdarza mi się przekroczyć, że ja jadę tam szybciej. No jadę niekiedy szybciej. Ale nigdy nadmiernie szybko. Mam punkty, przyznaję się. Za prędkość. Jest ich 4. Dostałem. Także co zrobić? No, trzeba z nimi żyć jeszcze parę dziesiąt dni, bo chyba gdzieś koło 30 dni mi zostało. Może trochę więcej do niwelacji, także zdarzyć się może każdemu, nie powiem. Nawet jeżdżącemu bardzo wolno, nie? Ale są takie osoby, którym się to nie zdarza. Znam wiele osób, którzy mają prawo jazdy dłużej niż 10 lat i jeżdżą samochodem, bo są na pewno i więcej, mają 20 lat, ale są czynnymi kierowcami i tych mandatów za żadne przewinienia drogowe nie posiadają. <laughs> Takim kierowcą jest na przykład moja żona. Choć generalnie uważana jest za kierowcę, która jeździ szybciej niż ja, nie? Na przykład samochodem na pewno Ela, to co mi wszyscy mówią, że jeździ szybciej niż ja. Ja jeżdżę bardzo wolno. No nie tak wolno jak ten kierowca tu przede mną. Ale wolno. Tu jest też takie miejsce właśnie, gdzie tu zjeżdżamy z góry i zdarza się, że stoi radiowóz.
Ja pierdolę. Widzieliśmy idiotę. To było bardzo niebezpieczne, co ten kierowca tego samochodu zrobił. Właśnie, dla takich debili. No to trzeba po imieniu nazywać takich ludzi. No, stoją ci policjanci właśnie w takich miejscach. No szkoda, że dzisiaj nie stali, bo ten pan powinien mieć nauczkę. Niestety, którzy uważają, że na przykład podpieprzanie innego kolegę, kierowcy na policję, czy po prostu zgłaszanie tego typu wykroczeń, przestępstw drogowych, no to jest tak zwane podpierdzielactwo, nie? Konfidenctwo. No ja tego uważam, znaczy ja nie mówię, że robię takie rzeczy, bo wielokrotnie taką sytuację i mam nawet trochę tych filmów. Nawet miałem otworzyć taki podkanał, subkanał Ahoj Piraci, Ahoj Piraci chciałem powiedzieć, ale tak jakoś pomysł mi umarł i no sami widzimy coś, co się dzieje na drogach, nie? Jest wielu kierowców, którzy przestrzega przepisy, a są kierowcy, którzy łamią. No tutaj nawet ten odcinek, który w ogóle nie miał być i mamy sam przykład <laughs> na odcinku 8 km drogi, której dojeżdżam codziennie do pracy i nie jest on jakoś tak mocno uczęszczany i zdarzają się właśnie takie kwiatki jak przed chwilą. Więc zanim dojedziemy do pracy, podjadę pod paczkomat. Dwie przesyłeczki są dla mnie. Znaczy jedna dla mnie, druga dla Eli. Też Ela sobie zażyczyła taki uchwyt jak ja mam. Takiego X-Gripa z ładowaniem. No pozazdrościła Dominice. Także umiłowani moi, a co wy sądzicie? Czy warto piętnować takie przypadki łamania przepisów ruchu drogowego? Na przykład pokazywanie je w filmach, czy ewentualnego zgłaszania policji. Czy lepiej to zostawić, nie przejmować się tym? Także tutaj będę prosił o ewentualną wasze komentarze, co wy na ten temat sądzicie. Także dziękuję uprzejmie za obejrzenie tego vloga. Do następnego. Trzymajcie się ciepło, pa!